Przede wszystkim chciałam wszystkich przybyłych przywitać i podziękować, że tu jesteście, że w tę sobotę postanowiliście tu przyjść. E, są z nami, jak sami widzicie, media. E, jesteście wy, mieszkańcy. Jestem radną, ale jestem przede wszystkim mieszkanką Bezrzecza. Przejdziemy wyłącznie przez pasy i wrócimy w to miejsce. I ile czasu, ile nam pozwoli czas, tyle razy przejedziemy się chodnikami, ale
Z nami jest inicjatorka dzisiejszego protestu. Protestujecie w sprawie ulicy Górnej tutaj w Bezrzeczu. Chodzi o to, że ta droga jest w fatalnym stanie i walczycie o to, żeby zbudować tutaj nową drogę, która będzie bezpieczna przede wszystkim dla dzieci udających się w kierunku szkoły.
W Bezrzeczu mieszka prawie pięć tysięcy osób. Nasze drogi wyglądają jak ser szwajcarski. Jeszcze w, tak niedawno, wczoraj, znajomi uszkodzili opony na wysokości Starego Kościoła, dziury jak stodoły. Droga się tylko łata. A co ważne, my projekt drogi mamy. W dwa tysiące siedemnastym wydano pieniądze na ten projekt, więc ta, to już jest bardzo duży plus. My chcemy zabezpieczenia funduszy i chcemy, żeby pan starosta Bajek już nam nie opowiadał, bo w harmonogramie na remontu drogi jest na dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale w rubryce kwota jest zero. Więc my nie wierzymy w to, że w dwa tysiące trzecim cokolwiek się będzie działo. Przyszli tu mieszkańcy też tej części szczecińskiej, żeby zasygnalizować swoją obecność i pokiwania panu prezydentowi Krzystkowi palcem, że oni również się mobilizują, za niedługo też wyjdą na, na ulicę i zaprotestują. Te nasze granice się zacierają. Dla nas jest ważne to, jako mieszkańców, żeby włodarze Szczecina, powiatu i gminy zaczęli ze sobą rozmawiać.